W dzisiejszym odcinku opowiem Państwu o roli potasu w utrzymaniu naszego zdrowia. Powiem Państwu o objawach niedoboru oraz nadmiaru tego pierwiastka, a także o tym, jak utrzymać prawidłowe stężenie potasu w naszej krwi. Szanowni Państwo, potas to pierwiastek kluczowy dla funkcjonowania naszego organizmu. Jest to nie, jeden z nielicznych pierwiastków, dla którego ustalono tak zwane krytyczne wartości. Co to oznacza? Oznacza to tyle, że przekroczenie określonego zbyt niskiego albo zbyt wysokiego poziomu potasu we krwi może stanowić bezpośrednie zagrożenie dla naszego życia. Potas może być w łatwy sposób utracony z naszego organizmu, co może, może sprzyjać poważnym zaburzeniom elektrolitowym. Ale także zbyt wysoki poziom potasu nie należy do rzadkości. Warto zatem poznać najważniejsze właściwości potasu oraz zagrożenia dla naszego zdrowia wynikające z tych dwóch stanów. Po pierwsze, potas normalizuje ciśnienie naszej krwi. Prawidłowe stężenie potasu chroni przed chorobami układu sercowo-naczyniowego. Wyższe spożycie potasu skorelowane jest ze mniejszym ryzykiem wystąpienia tych chorób i mniejszą śmiertelnością. Ale tutaj szczególnie ważne jest zachowanie optymalnych proporcji między potasem i sodem. Niski poziom potasu i wysoki poziom sodu mogą zaburzać pracę układu krążenia. Natomiast w przypadku już rozwiniętych chorób układu sercowo-naczyniowego to zbyt niski i zbyt wysoki poziom potasu związany jest ze zwiększoną śmiertelnością. Po drugie, potas wzmacnia nasze kości. W licznych badaniach wykazano, że wysokie spożycie potasu przekłada się na wzmocnienie struktury naszych kości. U kobiet w okresie okołomenopauzalnym i pomenopauzalnym wykazano, że długotrwała suplementacja potasu prowadzi do wzrostu gęstości kości. Po trzecie, potas dba o nasze dziąsła. Potas przyczynia się do redukcji procesów zapalnych i neutralizacji wolnych rodników. Tym samym może ograniczyć rozwój chorób naszych dziąseł. Jeśli płukanka do płukania jamy ustnej zawiera w sobie dodatek potasu, przynosi to efekt w postaci redukcji nadwrażliwości naszych zębów. Zatem punkt numer cztery wynika z punktu trzeciego. Potas może chronić komórki przed negatywnym oddziaływaniem reaktywnych form tlenu. Wysokie spożycie potasu może ograniczyć wszelkie procesy zapalne, a w tym pomagać oczywiście w chorobach autoimmunologicznych.
Po piąte, prawidłowe spożycie potasu może pomóc nam uchronić się przed cukrzycą. Potas jest pierwiastkiem uczestniczącym w produkcji insuliny przez trzustkę, a niski poziom potasu w naszym organizmie wiąże się z zaburzeniami wydzielania insuliny i może prowadzić do nietolerancji glukozy. W kilku badaniach wykazano związek pomiędzy niskim spożyciem potasu a większą częstością występowania hiperglikemii na czczo, insulinooporności, a nawet cukrzycy typu drugiego. I oczywiście przypominam, że odnośniki do wszystkich badań naukowych, na podstawie których tworzę właśnie ten odcinek, jak zwykle umieszczę w opisie tego filmu. Po szóste, potas ogranicza powstawanie kamieni nerkowych. Najczęstszymi postaciami kamieni nerkowych są kamienie zawierające wapń, szczawiany wapnia i fosforany wapnia. Potas wpływa na optymalizację wchłaniania zwrotnego wapnia w naszych nerkach, a to przekłada się na niższe ryzyko powstawania kamicy nerkowej. Mamy dowód na to, że osoby, które spożywały cztery tysiące miligramów potasu dziennie, były obciążone o połowy mniejszym ryzykiem powstawania kamicy nerkowej w stosunku do osób, które spożywały poniżej trzech tysięcy miligramów tego pierwiastka dziennie. Po siódme, potas zmniejsza ryzyko udaru mózgu. Dzięki korzystnemu wpływowi na obniżenie podwyższonego ciśnienia krwi, potas może odgrywać niemałą rolę w profilaktyce udaru mózgu. Nadciśnienie tętnicze jest bowiem głównym czynnikiem ryzyka rozwoju udaru. Na szczęście jest to czynnik modyfikowalny. W jednym, w jednej z metaanaliz, która swoim zasięgiem objęła ponad sześćset czterdzieści tysięcy osób, wykazano, że spożycie czterech tysięcy miligramów potasu dziennie zmniejsza ryzyko występowania udaru o ponad piętnaście procent. I w tym miejscu chciałbym pokazać Państwu dowód naukowy. Badanie z października dwa tysiące szesnastego roku. Metaanaliza spożycia potasu i ryzyko udaru mózgu. We wnioskach czytamy: podsumowując, ta metaanaliza dawka-odpowiedź potwierdziła odwrotny związek między spożyciem potasu a ryzykiem udaru mózgu. Przy czym dopiero spożycie potasu na poziomie trzech i pół tysiąca miligramów dziennie wiąże się z niższym ryzykiem udaru. No i w punkcie ósmym należy zaznaczyć jeszcze, że potas łagodzi objawy reumatoidalnego zapalenia stawów, może zmniejszać ryzyko wystąpienia choroby Alzheimera, prócz tego wzmacnia nasze mięśnie i chroni nasze nerki przed szkodliwym działaniem wielu leków. Powiedzmy bardzo krótko teraz o przyczynach niedoboru potasu. Niedobór potasu może pojawić się w nadczynności przytarczyc, w nadczynności tarczycy, W alkoholizmie na przykład, w chorobach zapalnych jelit, przewlekłych biegunkach czy stosowaniu niektórych leków, na przykład diuretyków. Natomiast nadmiar potasu jest nieco rzadszy, może występować u osób z zaburzoną funkcją nerek, na przykład w przebiegu, w przebiegu hemodializy, w kwasicy cukrzycowej czy na przykład w trakcie rozpadu guzów nowotworowych. Natomiast wśród najlepszych produktów spożywczych, które dostarczą nam największej ilości potasu, zaliczyć możemy następnie, kolejno różnego rodzaju nasione, nasiona suche, na przykład soja, następnie będzie to łosoś, fasola biała, awokado, ziemniaki, mleko, banany, pomidory, a później wszelkiego rodzaju mięso. Dziękuję Państwu za uwagę, życzę Państwu miłego weekendu. Do usłyszenia.